Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pomyślałam, że nagram dla Was makijaż, taki, taki dzienny makijaż, który ja wykonuję w zasadzie zawsze. I dlatego pomyślałam, że właśnie nagram dla Was taki film. Bo teraz jak są te upały, to mój makijaż trochę się zmienił, znaczy jest na pewno mm, dużo mniej go. I chciałam Wam pokazać też trochę, jakich kosmetyków używam, także, także przejdę od razu do rzeczy. Na twarzy już mam kremy i tak, teraz używam kremu pod oczy z Kiehl'sa i to jest Dreamy Eye Treatment with Avocado. I chciałam Was zapytać, czy Wy używacie tego kremu, dlatego że ja słyszałam różne opinie i słyszałam, że jest bardzo dobry i nawilża i sprawdza się, a czasami u niektórych dziewczyn przesusza właśnie okolice pod oczami po kilku miesiącach używania, więc jestem bardzo ciekawa, no ale używam go na razie, bardzo mi się podoba. Jest taki, no, fajny, jest gęsty, nawilżający i w ogóle, no ale chciałam poznać też um, inne opinie. No i krem z Origins. Ginseng, mój ulubiony właśnie latem, uwielbiam go używać, także, mm, także to są moje dwa kremy. I tak, podkład, którego będę używać, to będzie Make Up For Ever Face and Body. Ja mam w kolorze dwadzieścia, hashtag dwadzieścia. I to jest taki podkład, wiecie, płynny, wodnisty. Ja go uwielbiam, tym bardziej, że kolor w ogóle teraz mi pasuje latem. Jest po prostu niesamowity i tak jak mówię, no ja go uwielbiam, u mnie się sprawdza. I teraz właśnie tym bardziej się cieszę, że mogłam do niego wrócić, bo trochę się opaliłam. I on jednak po prostu lepiej wygląda trochę latem, zresztą on fajnie się spisuje. I ja ostatnio właśnie nakładam go tak, że trochę nakładam go wszędzie w zasadzie na twarz. Mm. I sobie po prostu rozcieram, zostawiam go na chwilę, dlatego że on ma taką, wiecie, wodnistą konsystencję, ale ta woda po chwili wyparowuje i on się robi taki tępy i kiedy go rozprowadzamy, to on wtedy pokazuje swój kolor, pokazuje, jakie ma krycie i jak ładnie wygląda na skórze, więc um, im dłużej tak naprawdę wpracowujemy go w skórę, tym lepiej on wygląda, tym lepiej on się stapia, tym większe krycie uzyskujemy też, także ja uwielbiam mm, ten podkład, naprawdę, mimo tego, że trzeba trochę z nim popracować i ja rano nie lubię się bardzo malować. Tak naprawdę mm, z tym podkładem trochę więcej czasu to zajmuje, dlatego że wiecie, trzeba go do-, dobrze rozetrzeć, żeby on po prostu fajnie wyglądał. A bo nawet jak go tak zostawimy na chwilę, to ja już czuję na przykład tutaj na czole, że on wyparował fajnie i po prostu już ma taką bardziej treściwszą jednak, no, formułę, niż kiedy nakładamy taką wodę. Chciałam Wam też opowiedzieć w zasadzie o moim takim makijażu na lato, dlatego że to będzie taki typowo letni makijaż. Taki, który ja najczęściej wykonuję wtedy, kiedy, kiedy mi się nie chce, albo wtedy, kiedy nie mam czasu za bardzo, albo wtedy, kiedy jest tak gorąco. Kiedy jest gorąco generalnie, to ja w ogóle praktycznie nie robię makijażu. Latem bardzo rzadko się zdarza i mój makijaż, opowiem Wam trochę o etapach, może trochę dzisiaj też. Mm, dlatego, że mój makijaż taki podstawowy latem mm, to jest tylko tusz do rzęs. No i oczywiście wiadomo, krem pod oczy, krem, krem na dzień i krem z filtrem ewentualnie, albo filtr osobno. To jest cały mój makijaż. Czasami zdarza mi się zrobić brwi, ale to już jest, wiecie, to już jest wyższy poziom. No i tak, tak wygląda jedna warstwa. Dla mnie jest super.
Fajnie wyrównuje koloryt skóry. Nie wiem, jak to tam wygląda, ale wiecie, no ja jestem z tego kosmetyku bardzo zadowolona. Dokładam czasem drugą warstwę właśnie tak, bo jestem przyzwyczajona trochę do krycia, więc dokładam sobie tak właśnie w te miejsca, gdzie powiedzmy potrzebuję trochę krycia i wiem, że ten kosmetyk może w ciągu dnia trochę się wytrzeć, wiecie, albo trochę się wybłyszczyć jednak. Mm, no bo w strefie T tutaj trochę się pocę i wydziela się sebum, także czasami właśnie dokładam też drugą warstwę, ale to też trochę dlatego, że bardzo lubię, bardzo lubię ten podkład i kiedy ja go nakładam i widzę, jak on nagle zmienia po prostu swoją formułę z takiej bardzo wodnistej, rzadkiej, w taką fajną, kryjącą i taką może nie lepką, ale taką nagle tępą i, i nagle widzę po prostu to, że on kryje, a nie jest taką wodą na twarzy. Mega mi się to podoba, dlatego właśnie bardzo lubię go używać. No mimo tego, że tak jak mówię, ja go też nie używam pędzlem, więc nie wiem, jak on się spisuje. Jeżeli macie ten kosmetyk i używacie pędzla do nakładania, to dajcie znać, bo szczerze powiem, że nie wiem, jak się spisuje. Wydaje mi się, że pędzel się do tego nie sprawdzi, bo jednak trzeba go tak ładnie, wiecie, wetrzeć w skórę, tak fajnie wpracować, ale może się mylę. Może on z pędzlami też się fajnie spisuje. Na koniec sobie lubię też go tak wklepać fajnie. Bardzo przyjemny podkład i no, na lato dla mnie to jest, to jest najlepszy kosmetyk, bo mam nadzieję, że Wy to widzicie. Ja widzę, że moja skóra nadal wygląda jak moja skóra, dlatego że widać jej fakturę, ona nie jest idealnie gładka, nie jest idealnie wszystko ukryte, a mimo wszystko koloryt jest taki wyrównany, bardzo ładnie to wygląda, ona jest taka świetlista, jest taka naturalna, ona nie jest ani za bardzo zmatowiona, ani jakaś taka, wiecie, mega rozświetlona, po prostu wygląda jak druga skóra, więc e, bardzo lubię ten kosmetyk. Także no, ale kiedyś Wam już też o nim opowiadałam. I tak, mamy podkład. Podkład to jest też czasem dodatkowa rzecz, którą ja robię, dlatego że najczęściej, jeżeli już przejdziemy ten krok, że chcę się trochę umalować i mam już tusz na rzęsach, ale chcę zrobić coś jeszcze, jakby ukryć, wiecie, może jakieś cienie pod oczami, albo trochę, trochę lepiej wyglądać, trochę przygotować tę skórę, powiedzmy, to drugim krokiem jest korektor i korektor, którego ja używam, to jest Rimmel Match Perfection. On się u mnie super sprawdza latem. Bardzo ładnie kryje, jest taki fajny, kremowy, ładnie rozświetla, bardzo fajnie się rozprowadza, więc ja go właśnie tak nakładam pod oczy. I jeżeli nie nakładam podkładu, to nakładam tylko ten korektor w miejsca, gdzie po prostu chcę właśnie tutaj ukryć cienie pod oczami. Albo w miejsca, gdzie akurat coś mi się zrobiło, mam jakieś przebarwienia na przykład, albo na poliki, które są aktualnie zaczerwienione. A jeśli nie, no to po prostu nakładam korektor. Czasami go jeszcze nakładam tutaj, wiecie, żeby tak trochę rozświetlić, no i, no i tu. I wklepuję go sobie taką gąbeczką z Shiseido. Kiedyś do podkładu dostałam.
która mega mi się sprawdza. Jest najlepszą gąbeczką na świecie, już kiedyś też o niej mówiłam, ona chyba nie jest dostępna i chyba ten podkład, ona była dodawana do podkładu tego Sun Protection Liquid Foundation, coś takiego. I wydaje mi się, że już chyba jej nie ma w tej zestawie, ale nie wiem. Nie wiem, bo tego podkładu nie kupowałam ponownie, więc w sumie nie wiem, ale trochę chyba zmienili też opakowanie. No ale dzisiaj nie, <laughs> nie o tamtym podkładzie. E, więc tak, jeśli nie używam podkładu, to używam tylko korektora i to mi w zupełności wystarcza. Tak jak mówię, podkład to już jest taka, um, taka lepsza wersja trochę, wiecie, jak mam trochę więcej czasu, albo jak chcę trochę lepiej wyglądać, albo jeżeli na przykład mm, są gorące dni, ale już nie ma takich, wiecie, trzydziestu stopni i upałów y, i słońca i w ogóle wszystkiego, że najlepiej to siedzieć w domu po prostu, czy na basenie w kostiumie. Czasami też dokładam właśnie tego korektora w zależności od tego, jakie krycie te uzyskałam, bo tą gąbeczką jednak jak nakładam, to myślę, że trochę tego korektora, wiecie, zostaje, ale ta gąbka robi mi taki fajny, bardzo naturalny efekt, więc ja nawet wolę mm, zebrać jakby nadmiar tego kosmetyku, dlatego że on nie wchodzi mi w zmarszczki, wtedy po prostu bardzo ładnie się wtapia i on też wygląda jak nasza skóra, no to nie wygląda jak makijaż po prostu. Dlatego ja bardzo lubię ten korektor. I dobrze, że go kupiłam w sumie, bo zastanawiałam się na jakiejś promocji właśnie w Rossmannie, czy ja go będę jednak używać, czy nie, bo już kiedyś mi się skończył. No ale uznałam, że latem to na pewno do niego chętnie wrócę, chociaż już chyba jest następca tego korektora, już chyba znalazłam coś, czym bym go chętnie zastąpiła. Ale to zobaczymy jeszcze za jakiś czas, jeszcze trochę wiecie. E, trochę go mam. Teraz będzie puder. Puder, który już kończy mi się zupełnie. To jest ten z Inglota, który się pokruszył cały w ogóle i teraz mam go w takiej wersji. Tak go zmiażdżyłam trochę, więc on jest taki pudrowy, ale no nie jest to idealny jakby puder w tym momencie, bo trzeba na niego bardzo uważać. W podróż na pewno nigdzie ze mną nie pojedzie. Ale chciałam go zużyć, dlatego że no, nie mam nic innego. Mam w zasadzie jeszcze jeden puder, który jest bardzo biały i czasami go używam, ale to dopiero to, to przy takim makijażu, który już wiecie, jest bardziej kryjący, jakieś takie cięższe te kosmetyki mam na twarzy, do takiego myślę, żeby się trochę nie sprawdził, więc cały czas poszukuję jakiegoś pudru pod oczy. Mam kilka pomysłów, ale nie mogę się jeszcze na nic zdecydować, więc zobaczymy, co wymyślę. Puder pod oczami jest, chociaż w kamerze to wiecie, wygląda, jakbym miała takie naprawdę białe tutaj okolice pod oczami, ale fajnie, bo on fajnie rozświetla. Normalnie jakby tutaj w lusterku ja nie widzę, znaczy widzę rozświetloną okolicę, ale nie ma takiego odcięcia. I puder, którego będę używać, to jest Studio Fix z Maca w kolorze N C dwadzieścia. Ja bardzo lubię używać tego pudru właśnie kiedy mam taki bardzo delikatny podkład, podkład, którego praktycznie nie widać, który ładnie się stapia ze skórą, dlatego że on daje bardzo taki naturalny efekt. Dodaje może trochę krycia, ale Jakoś tak bardzo ładnie po prostu współgra z tym podkładem, dlatego ja lubię używać takiego cięższego pudru trochę. W momencie, kiedy mam taki delikatny podkład, nie wiem dlaczego, może to się też trochę kłóci, bo powinnam używać jakiegoś delikatnego, ale ja tego pudru też nie używam dużo, wiecie, po prostu chcę, żeby ten makijaż mm, wytrzymał mi no, cały dzień, bo ja nie mam tendencji do przypudrowywania się w ciągu dnia. Ale tak jak mówię, no nie nakładam tego dużo, to nie jest tak, że ta twarz jest nagle taka matowa, że mm, w ogóle nic nie widać. A uważam, że ten puder po prostu super się sprawdza z tym podkładem. Z każdym w zasadzie takim, takim delikatnym podkładem. Nie, na przykład nie używam tego pudru, jak mam, e, nie wiem, Vichy Dermablend. E, nawet chyba z Healthy Mixem mi się nie zdarzyło, bo właśnie nie chciałam uzyskać takiego mocnego krycia, wiecie. A tak wygląda super. On zostawia taki delikatny glow na skórze. Ta skóra jest taka fajnie rozświetlona, ale dla mnie to po prostu wygląda jak, jak moja skóra. Moja skóra, tylko że lepsza. Dlatego, że on nie jest tak mega kryjący. Mm, to nie jest tak, że mam po prostu taką maskę i wszystko, co nakładamy, to wiecie, od nowa robimy twarz. No bardzo, bardzo mi się podoba, dlatego to jest taki makijaż, który ja robię latem. I w zasadzie to by było na tyle. Może teraz przejdę do konturowania i takich rzeczy. I ostatnio używałam tego bronzera z Laguny. Już go tak wykańczam, dlatego że jego tu już praktycznie nie ma i używam takich resztek, bo bardzo lubię go używać latem i to jest kolor, który naprawdę u mnie się sprawdza, więc nie wiem, nie podoba mi się to, że on się kończy. A z drugiej strony może i dobrze, bo zrobi miejsce dla jakiegoś innego fajnego bronzera. Zobaczymy, zobaczymy, co mnie najdzie, bo mam, e, wiecie, mój ulubiony bronzer z Maca też, Harmony, ale zauważyłam, że naprawdę lubię takie kosmetyki, które nie są aż tak bardzo matowe na przykład, które są takie, wiecie, lekko satynowe, takie właśnie jak, jak ten bronzer z Narsa, bo on jest taki delikatnie satynowy, on w ogóle nie rozświetla, wiecie, on ma po prostu taki, taki kolor takiej fajnej opalenizny, że on trochę konturuje, ale on nie jest aż tak bardzo chłodny, więc naprawdę fajnie wygląda. I tak wyciągam resztę, resztkę z tego opakowania, jak tylko mogę. Jeszcze trochę mi go tutaj zostało, no ale wiadomo. Zaraz się skończy, w każdym razie latem po prostu ten kosmetyk sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Bardzo ładnie tak przybrązawia, ma pie-, przepiękny kolor, uwielbiam. Tyle byłoby w temacie bronzera. Widzicie, jak on pięknie wygląda, mam nadzieję, że to widać. Przepięknie się rozciera, przepięknie pasuje i tak ładnie się wtapia w skórę. No, jest cudowny. E, kolejny produkt to będzie Coralista z Benefit. Ja właśnie albo mam fazę, że kiedy mam coś kolorowego na oczach albo gdzieś, to używam takich bardziej stonowanych róży, ale kiedy właśnie chcę rozświetlić jakoś twarz, kiedy chcę, żeby makijaż był rozświetlający i taki, wiecie, dziewczęcy, świeży i w ogóle, to używam tego produktu, bo on jest, mm, to jest taki brzoskwiniowo, Brzoskwiniowo, lekko taki koralowy róż. I on ma delikatne drobinki. Chociaż ja go też nie nakładam jakoś strasznie dużo, żeby on był taki mega rozświetlający. Może teraz nałożę go trochę więcej, żeby było go widać. Ale on tak fajnie podbija. Już widzicie, to tak ładnie wygląda. Ten polik wygląda tak trochę zdrowiej niż ten. Jest taki pełniejszy, wiecie, więcej kolorów trochę tutaj jest. Ale tak jak mówię, ja nie szaleję raczej z różami. Lubię takie delikatne, delikatne efekty. Ten mi się bardzo podoba i będzie pasował do mojego cienia. Jeżeli nakładam tylko korektor pod oczy, no to często za-, zawsze przypudrowuję twarz, ale bardzo często też nie robię żadnego konturowania, nie używam ani różu, ani bronzera, nic takiego. To tylko już jest taki kolejny dodatek, jak mi się chce. E, I właśnie wtedy wykonuję raczej taki makijaż jak teraz. Dołożę jeszcze rozświetlacza, bo uznałam, że a skoro już robię makijaż, jak nie zapomnę, to często też właśnie nałożę rozświetlacz. To jest M A C, e, Mineralize Skin Finish w kolorze Lightscapade. On daje takie delikatne rozświetlenie, to nie jest, wiecie, taki efekt, znaczy wiadomo, że jak nałożymy kilka warstw, to możemy uzyskać taki efekt, ale jak nałożymy sobie taką jedną cieniutką warstwę, to on tak bardzo ładnie rozświetla. Nie ma takiego brokatu, tylko wiecie, mamy taką, taką ładnie rozświetloną skórę. I tak, i teraz przejdę do brwi. Do brwi zazwyczaj używam tego produktu cały czas z Zuii Cosmetics. Um, w kolorze taupe chyba, ale nie pamiętam, powiem Wam, że już mam, no, mam ten produkt trochę. Myślałam, że będzie mniej wydajny, on jest mega wydajny, ale jeszcze mi go tyle zostało. E, I cały czas go używam. I właśnie jak mam ochotę, albo tego, albo nie wiem, cienia do brwi, albo tego produktu z Golden Rose, to zależy na co mam ochotę akurat. Ale ten produkt fajnie się u mnie sprawdza, naprawdę jest taki wygodny do pomalowania właśnie całych brwi, wypełnienia i ma bardzo ładny kolor, taki, taki brązowo-szarawy, chłodny. Fajny produkt. On jest też tak fajnie ścięty. Więc ja po prostu sobie maluję. Wiecie co, trochę też mam daleko lusterko, więc <laughs> to jest dla mnie wyzwanie. W ogóle widzę, że mam tę brew, em, trochę szerszą, jakby grubszą niż, em, niż tę. No i tak nakładam. Potem sobie wyczesuję. Trzeba trochę uważać, bo te produkty lubią się właśnie, e, wycierać trochę podczas takiego wyczesywania, także dokładam sobie jeszcze tutaj trochę, bo zawsze tutaj mam problem, że o, stąd mi się wyciera. Zawsze produkt właśnie jak przeczesuję, bo tutaj mam taką dziurę i muszę dołożyć jakiegoś produktu, ale o, teraz wygląda super. Jestem zadowolona. Mm, I utrwalam to produktem z L'Oreal Brow Artist Plumper z taką malutką szczoteczką. Nie jest to jakiś, myślę, wiecie, super mega produkt. Im dłużej go mam, tym bardziej widzę, że no mogłabym mieć coś, co trochę bardziej utrwala te brwi jednak. To nie jest produkt, który wytrzymuje cały dzień. No ale Ale mam to, używam, jest mega wydajny na pewno, bo już go mam. No mam go kilka miesięcy. Także brwi. I wiecie, jeżeli nie chcę już robić nic więcej, to tylko tuszuję rzęsy i to jest koniec. Ale pomyślałam, że dzisiaj jeszcze mm, pokażę Wam cień, który ostatnio Wam właśnie pokazywałam. Nałożę sobie Painterly z Maca. To jest ten cień w kremie. Taki cielisty. Zastąpi mi bazę. Ja to tak wiecie, w zależności od tego, na co mam ochotę i co mam pod ręką, albo nałożę Painterly, albo nałożę mm, bazę z Lime Crime. Znaczy zależy też, jaki efekt chcę uzyskać i jak długo ma makijaż się utrzymać. Ale wiecie, jak tak wychodzę na dzień do pracy na przykład czy coś, to ten mm, MAC w zupełności mi wystarcza. I cień, którego będę używać, to cień, który ostatnio Wam właśnie pokazywałam, poletka Zoeva Naturally Yours i będzie Smooth Harmony. To jest ten cień tutaj. Chciałam Wam pokazać, jak on fajnie wygląda. Jak on bardzo ładnie pasuje, moim zdaniem przynajmniej, do właśnie Coralisty, bo obydwa są takie połyskujące. Co prawda to jest taki cień złoto-różowo-beżowy, coś takiego, ale przepięknie wygląda i on tak, y, mam wrażenie, że jest ciepły na powiece i lekko wpada w taki jakby pomarańcz, jak zaczynamy go rozcierać, i dlatego właśnie on fajnie komponuje się y, z koralistą. Myślę, że o wiele lepiej z takim, y, z takim różem niż z jakimś różowym po prostu. Tak wygląda cień i powiem Wam, że ja nakładam tylko ten cień na powiekę, już nie dokładam innych kolorów, wiecie, nie cieniuję powieki jakoś bardzo, po prostu nakładam sobie ten cień i, i powieka jest fajnie rozświetlona i właśnie powiedzmy dopełnia ten makijaż, ale bardzo często też nie nakładam nic na powiekę, zostawiam tylko, wiecie, przypudrowaną i tyle i nakładam tusz. No ale dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać też trochę, jak ten cień wygląda, więc stwierdziłam, że, że pomaluję, ale to jest też krok bardzo często po, przeze mnie pomijany. No i teraz będę tuszować rzęsy i dzisiaj pomyślałam, że użyję takiego, takiej miniaturki produktu z Bobbi Brown, to jest Smoky Eye Mascara. Mascara Regard Intense. Ja mam taką <laughs> miniaturkę. Nie wiem, czy dobrze robię, bo nie używałam w ogóle tego tuszu, więc po prostu zrobimy sobie taki mini test. E, ale tak często pokazuję Wam już te tusze, mam wrażenie, których cały czas używam, to jest Volume Million Lashes i False Lash Wings Sculpt z L'Oreala, że no już chyba nie chcę pokazywać Wam po raz kolejny, więc pomyślałam, że przetestuję, mm, przetestuję dzisiaj nowy tusz. Nie będę nakładała bazy, zobaczymy po prostu, jak się spisze i zobaczymy, czy będzie warty tego, czy nie. Ma taką szczoteczkę, o, taką. To jest szczoteczka naturalna, nie syntetyczna.
Hmm. To jest pierwsza warstwa, zaraz dołożę drugą. I muszę przyznać, że po pierwsze jestem mega zadowolona z efektów po For Long Lashes, dlatego że mam wrażenie, że moje rzęsy naprawdę są długie i są takie, takie fajne, że kiedy ja je maluję, to sama się cieszę po prostu, bo bardzo ładnie wyglądają. I wiem, że mają taki jakby duży potencjał, że jak używamy takich tuszy bardzo wydłużających, pogrubiających, to one naprawdę mają szansę zrobić taki efekt sztucznych rzęs i taki właśnie efekt robi na przykład ten tusz, ale ten, ym, ten też sprawdza się super, bo mega fajnie rozczesuje po prostu rzęsy i robi taki wachlarz. Obydwa tusze naprawdę super. Ten mam wrażenie, że robi taki bardzo efekt dzienny. Co prawda te rzęsy są tak fajnie przyciemnione, ale przez to, że one są takie długie, wiecie, to one wyglądają bardzo naturalnie. One wyglądają trochę tak, jakbym nie miała w ogóle teraz tuszu na rzęsach, a mimo wszystko rzęsy widać i są takie fajnie wydłużone i są po prostu czarne na całej długości, więc to jest taki efekt bardzo delikatny. One nie są też oblepione, no i wyglądają bardzo ładnie, muszę Wam powiedzieć, ale dołożę z ciekawości drugą warstwę, bo wiecie, ja to nie lubię tak aż takich dziennych efektów, ale naprawdę muszę przyznać, że bardzo przyjemny tusz, bo on nie jest taki, że na przykład się lepi strasznie, że on skleja rzęsy. Mm, ja też chyba dawno nie używałam tuszy, które mają taką normalną szczoteczkę. Oczywiście się umazałam, no ale to się zaraz wytrze. E, które mają taką szczoteczkę nie silikonową, tylko z takich włosków. O. Więc może dlatego po prostu widzę też różnicę, jak to fajnie rozczesuje rzęsy. Mega, wiecie co, bo ja widzę, że po prostu każda rzęsa z osobna jest pomalowana, jest fajnie rozczesana. Znaczy, trochę mogą się skleić, ale to na pewno nie jest, wiecie, taki efekt mega posklejanych rzęs. One są po prostu super pomalowane, wydłużone. Nie są jakoś bardzo pogrubione, po prostu są pomalowane na całej długości. Ekstra to wygląda. Zaraz Wam też zrobię zbliżenie, bo jestem naprawdę zachwycona. Dobra, skończyłam rzęsy tuszować. Mega, naprawdę. Maskara, smoke, smoky eye maskara, rewelacja. E, I tak, usta jeszcze mi zostały. Jeżeli chodzi o usta, to najczęściej właśnie wybieram między balsamami do ust, między tym e, doktor Lip. Mm, tu mam jeszcze Lovely Perfect Line i jeszcze używam bardzo często tego błyszczyka z MACa Creemsheen Glass w kolorze Fashion Scoop, dlatego że to jest błyszczyk, który nawilża usta. On się dosyć długo utrzymuje, daje taki delikatny, naturalny kolor, więc pomyślałam, że dzisiaj właśnie go użyję, bo też Wam go chyba nie pokazywałam. Bardzo często go używam właśnie ze względu na to, że on dodatkowo nawilża usta i pozostawia to nawilżenie na długi czas, więc no ja w ciągu dnia właśnie o to mi chodzi najbardziej, żeby te usta były po prostu nawilżone. A tak jak mówię, używam albo po prostu balsamu do ust, albo czegoś na pewno, co nawilża usta.
Ten błyszczyk daje taki naturalny kolor, delikatny, trochę je rozjaśnia, ale wygląda tak, wiecie, naturalnie, ale przede wszystkim nawilża, więc można go też nakładać na każdą pomadkę i też się fajnie spisuje. I tak się prezentuje cały makijaż. To jest makijaż, który właśnie ja najczęściej wykonuję w takie letnie miesiące, kiedy już trochę jestem opalona, kiedy, kiedy mam czas i kiedy mi się chce, bo tak jak mówię, są takie dni, kiedy ja w ogóle nie robię makijażu, ewentualnie wytuszuję rzęsy, a czasami też nie to, dlatego że uważam, że taki naturalny look, wiecie, czasami tak się czujecie, że jak coś nałożycie, to zepsujecie to, co jest. Ja mam czasami takie dni, że wolę nic nie nałożyć naprawdę i nawet tuszu na rzęsach nie chcę, bo mam wrażenie, że ta naturalność jest o wiele lepsza niż właśnie jakikolwiek makijaż, ale no to też tak nie za często jest, wiecie. Um, ale właśnie latem te kosmetyki sprawdzają się u mnie bardzo dobrze. Właśnie ja takich rzeczy używam latem. Tak wygląda mój makijaż. Jeżeli właśnie, tak jak mówię, mi się chce, bo też nie miało sensu nagrywać filmu, jak nakładam tusz i korektor pod oczy i pudruję twarz. Więc chciałam dla Was właśnie wykonać też makijaż z moim ulubionym podkładem. Face and Body z Make Up For Ever. Uwielbiam ten podkład, sprawdza się u mnie latem. W ogóle te kosmetyki po prostu sprawdzają się u mnie latem, więc pokazałam Wam, jak to wygląda. Dajcie znać, co u Was się sprawdza latem, czego Wy używacie, czego jesteście pewni, co Wam, nie wiem, nie spłynie, wytrzyma cały dzień i w ogóle, wiecie, sprawdza się u Was latem po prostu. Jeszcze czasami używam mgiełki na przykład do twarzy, wiecie, takiej mm, sprayu wody termalnej. To też jest, przynosi ogromną ulgę i w ogóle też fajnie scala makijaż, więc tego też często używam latem. E, tak, także dajcie mi znać, co się u Was sprawdza. Ja Wam bardzo dziękuję. Dajcie znać, jak Wam się podobał makijaż i film. E, ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!